Zasubskrybuj nasz kanał. Zawsze chciałam tak zrobić.
No mów, mów.
No mówię, mówię, mówię. Nie mogę śpiewać, bo to jest inny dźwięk wtedy.
No tak jak normalnie byś mówił. Zadaj jakieś pytanie.
Mm, co u Ciebie?
Okej, dobra.
W wywiadzie poruszymy temat choroby nieuleczalnej, która całkowicie zmieniła życie Darii i jej rodziny oraz waszego syna. Jest ona rozpoznawalna najczęściej poniżej piątego roku życia. Zachorowalność w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu lat wzrosła czterokrotnie, a Polska jest na czele krajów, gdzie ta zachorowalność się zwiększa. Mówimy o cukrzycy typu pierwszego. Daria, jesteś mamą Antosia i Gniewka. Antoś ma teraz lat
Y, pięć, w listopadzie skończyła.
pięć. Kwiat cię zaatakował.
Mhm. Tak, właśnie.
Gniewko?
Y, dwa i pół.
Dwa i pół.
Mhm.
Choruje Antoś.
Tak, starszy. Mhm.
Dobra. E, Okej. Czy możesz w ogóle nam przybliżyć, czym jest cukrzyca typu pierwszego?
No to jak już mówiłaś, to jest choroba nieuleczalna. Y, przede wszystkim chodzi o to, że y, jak to mój mąż powiada, y, organizm Antka został zaatakowany sam przez siebie, czyli to jest choroba układu immun... Tak.
Autoimmunologiczna. Mhm.
I y, chodzi o to, że po prostu trzustka Antka przestała działać i nie, y, nie produkuje insuliny, tak.
Nie produkuje odpowiedniej ilości insuliny.
Tak, tak. To on już praktycznie sam, już, już jest po remisji, czyli to jest taki stan, y, gdzie jeszcze gdzieś tam jest ta y, insulina się produkuje, ale Antoś już niestety tak.
Okej. Ale już to już nie jest wystarczająca ilość dla niego.
Mhm.
Żeby było jasne, różnica między cukrzycą typu pierwszego a drugiego jest ogromna.
Tak.
Jeżeli ktoś chce się bardziej zagłębić w ten temat, to wygooglujcie sobie. My rozmawiamy dzisiaj tylko i wyłącznie o cukrzycy typu pierwszego. Jest ona no jakby wrodzona, można powiedzieć, no bo to nie jest ta cukrzyca nabyta tak jak drugiego, tylko po prostu się do w pewnym momencie życia dziecka ujawnia, tak jak wspomniałam, do piątego roku życia.
Tak, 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 tak. Mhm. Dokładnie. Mhm.
E, powiedz nam proszę, jak dowiedzieliście się w ogóle o chorobie Antosia?
No przede wszystkim Antek y, zrobił się słabszy. Miał tak zwane te cienie pod oczami, schudł bardzo, nie wiem, nawet z pięć kilo spokojnie schudł.
Mhm.
No i był osłabiony, zmęczony, senny.
Ile miał wtedy lat?
Y, trzy lata, no dwa miesiące, no trzy, no tak.
Mhm.
Mhm.
Okej.
Więc y, no i nie jadł w pewnym momencie rzeczy, które lubił, tak?
Mhm.
I tak, pojawiło się w ogóle nawet słodycze, no słodycze też, co u dzieci wiadomo, niektórzy bardzo lubią.
Czyli brak apetytu. Tak.
Ale też y, taki objaw jest tego, że dziecko siusia więcej, pije więcej.
Mhm.
U Antka picie nas w ogóle nie jakby zaalarmowało, no bo Antoś od małego zawsze pił dużo, więc to nie było dla nas jakby objawem.
Nie, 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 tak, okej.
Ale tu mój tata był o tyle czujny, że mówi, no nie Daria, on chyba jednak za dużo jest, nie?
Za dużo. Mhm.
No i dzień przed diagnozą było pogorszenie.
Aha.
Totalnie dziecko, no...
Przed diagnozą, czyli co, robi-, zrobiliście jakieś badania?
Mhm. Znaczy to było tak, że właśnie był czwartek i, po, i byliśmy u moich rodziców i Antoś po prostu zwymiotował. Ale tak zwymiotował, że no w życiu nie widziałam takich wymiocin.
Mhm. Czyli doszło już do stanu kwasicznego?
Tak, mogło być, było podejrzenie.
Okej.
Dokładnie, ale no, że no myśleliśmy, że to jest jakiś wirus, to chcieliśmy go po-, przebadać w tą stronę, ale mój tato mówi, Daria, glukozę mierzymy na czczo.
Aha.
No to z-, poszliśmy do lekarza, krew, badania. No i się okazało, że około piętnastej zaczęła dzwonić pani z przychodni, że no niestety na czczo trzysta czterdzieści i szpital od razu.
Mhm. O jacie, o jacie.
Więc no stres, wiadomo, jak to matka. W domu przecież miałam tego, y, sześciomiesięczne dzie-, y, siedmiomiesięczne dziecko.
Mhm.
No to jak teraz? No przecież kto pójdzie z, z Antkiem do szpitala? No tyle to miałam. Dobrze, że właśnie mąż zdecydował się
Pójść.
tak, na klatę wziął, <laughs> dokładnie. No i był nerwy, stres i, y, było o tyle fajnie, że trafiliśmy do naszego szpitala dziecięcego i jest tam pani doktor, która jest otwarta na pytania.
Mhm.
Także zrobili mu kolejne badania potwierdzające, zmierzyli mu, y, najpierw na pas paluszka, ile tam jest, no i nie określało, czyli było powyżej sześćset.
Mhm. Tak. Już.
Więc no i było podłączenie pod kroplówkę.
I s-, mhm, mhm.
Na razie najpierw go chcieli jakby wyczyścić.
Wyczyścić, rozumiem.
Co prawda miał podłączoną insulinę od razu, bo już stwierdzili, że to jest cukrzyca, no nie ma co ukrywać, więc dostawał już insulinę, ale też go jakby nawadniali, e, tam innymi płynami, żeby jednak, no, no bo się odwodnił, po prostu się odwodnił, nie?
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Dobra. Jak przyjęliście w ogóle tą informację i jak wytłumaczyliście Antosiowi to, co się teraz w jego ciele zadziało?
No, dla dziecka, które na przykład ma problemy z jedzeniem, w sensie y, nie lubi jeść, bo on jest dość niejadkiem, Yy, wytłumaczenie mu, że no niestety teraz musisz jeść regularnie, że jest pięć posiłków, których musimy się trzymać, że są produkty, które, znaczy inaczej, możesz jeść wszystko, tylko musimy liczyć, więc jak lubił ziemniaczki czy makaron, no to teraz jest mniej do zjedzenia tego, tak?
Musi zacząć jeść. Mhm. Mhm.
To było najgorsze. I na przykład właśnie, no przebolał ten szpital, no nie było łatwo, no bo nie było go ponad tydzień w domu, więc wiadomo, to jest maluszek, tęskni za bratem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wymienialiśmy się z mężem, raz mąż, raz ja. No więc to było ciężkie. Kucia się bardzo obawiałam, bo na początku mieliśmy peny z insuliną, takie strzykaweczki.
Tak, czyli takie długopis ze strzykawką.
Mhm.
Mhm.
I baliśmy się tego kucia, ale no po tym czasie szpitalnym jakby no już się nie buntował, nie było problemu. Mierzenia z paluszka tej krwi też już no było widać, no wszyscy mówili: Daria, ale masz dorosłego syna, po, po, jakby się, no wziął się i, i to było najmniejszym problemem.
Mhm. Na początku, mhm. Tak.
No najgorzej właśnie to jedzenie.
Mhm.
I to, że czasami, yy, na przykład już teraz tak patrzę z perspektywy czasu, no to, że on nie wyczuwa tego spadku na przykład, nie?
Mhm.
I znaczy może wyczuje, jak już jest bardzo nisko, czyli koło trzydziestu i wtedy to dziecko jest płaczące i on nagle krzyczy wręcz, można powiedzieć, że krzyczy i woła: mamo, ja chcę jeść.
Mhm.
Ale to jest, no, no naprawdę, no przykro to powiedzieć, ale to jest straszne uczucie.
Mhm. Mhm.
Mimo że dziecko jadło przed chwilą i tobie się wydaje, że wszystko jest w porządku, no ale jednak mógł być źle wyliczona insulina, czyli za dużo mu po prostu podaliśmy i mu zbiło ten cukier, albo źle zjadł, za mało wartościowo, jakby węglowodany.
Mhm. Mhm. Za dużą dawkę. Tak. Mhm. Tak.
No i co zrobić? No trzeba mierzyć cukier i to jest ten...
Okej. Rozumiem. A wy jako rodzice jak to przyjęliście?
No było niedowierzanie, nie? Jak to jest możliwe?
Mhm.
Albo właśnie takie, że jak mogłam tego nie zauważyć, skoro mam w domu, znaczy w domu, mój tata ma cukrzycę typu drugiego, co prawda.
Mhm.
I jednak gdzieś tam jak już człowiek myśli, kurczę, no pił więcej.
Czyli pewnie dlatego był taki wyczulony i dlatego znał objawy.
Tak, to też jest, mhm, też jest tego plus i no było ciężko.
No właśnie.
Znaczy nie, nie ukrywam, do dzisiaj jest ciężko, bo są dni takie, że jest totalna bezsilność, nie?
No bo jakby nie patrzeć, jest to trochę jeszcze świeża sprawa, nie? To dopiero dwa lata niecałe, więc no jest to jeszcze świeża sprawa i też się pewnie jeszcze wiele uczycie i cały czas gdzieś ta wiedza jest poszerzana.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Hmm. Czego wtedy bałaś się najbardziej? Czego się tak najbardziej przestraszyłaś i czy w ogóle coś takiego było?
Tak, ja się bałam tego, że zapadnie w śpiączkę. Że jak będzie tak, że jest, że jak jest, dokładnie, bo to może być w dwie strony, nie?
Że nie zauważysz, że jest mocny spadek cukru i nie będziesz...
Bo jak jest za wysoko, to też zapadnie w śpiączkę, ale gorsze skutki podobno przynosi ta niż za niskim cukrem i się bałam tego strasznie.
Tak. Mhm. Za, za nisko. Mhm.
I y, to liczenie tych wszystkich wymienników węglowodanowych, bo do, na jedzenie odpowiada, odpowiednią liczbę trzeba podać właśnie insuliny.
Tak.
I się bałam, że coś źle policzę, czy coś.
Starałam się nigdy nic robić, nie robić na oko, że tak mówię, dobra, tutaj jest ta miska tego makaronu, no to wczoraj było to sto gram, no to dzisiaj też na pewno jest sto gram. Nie, to dzisiaj liczymy, staramy się, no wiadomo, nie, da się, nie dajemy się zwariować, bo już troszeczkę inaczej patrzymy, ale wtedy to czarna magia, no bałam się tych posiłków, no z racji tego, że Ancio no je jak je, no to szukanie na przykład zdrowych zamienników, czy żeby nie był to jednak ten makaron non-stop, no to trochę trzeba było się nagłówkować.
Mhm. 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 Mhm, okej. E, co musieliście zmienić w waszym życiu?
No, trochę jest.
Ciśnie się na usta wszystko chyba, co?
Tak, dokładnie.
Mm.
No, przede wszystkim podejście do dziecka.
Mhm.
Bo to tak się wydaje, no to jest cuk- tylko cukrzyca. Oj, to nie jest tylko cukrzyca.
Mhm. Nie, to nie jest cukrzyca, tylko przepraszam, że ci przerwę.
To jest zupełnie... Mhm.
Ostatnio mm, rozmawiałam z moją siostrą i opowiadała mi o tobie i tak sobie uświadomiłam, że chyba jest to jedna z naj, najcięższych takich chorób, ponieważ no, zmieniasz całe wasze życie. Wasze, dziecka i wszystkich osób, które z dzieckiem przebywają, bo wszyscy się muszą go nauczyć na nowo.
Mhm. Tak.
Więc wróćmy do tego, co ty mówiłaś, że musieliście zmienić większość, tak?
Tak, tak. No, c- c- zaczynając od zwykłego dnia, no zupełnie inaczej jest zbudowany. Teraz jak m- wstajemy, no to będzie śniadanie, nie? I musi być.
Czyli tak, powiemy teraz, jak wygląda wasz dzień.
Mhm. No dobra, no to tak, wstajemy rano, Ancio miał mierzony cukier.
Tak.
Czasami to jest tak, że nawet on tam jeszcze śpi. Jak ma dobry cukier, to jeszcze mu dajemy pospać, ale jak już jest za wysoki, no to zbijamy i dajemy mu śniadanko.
Aha. Okej.
Potem jest drugie śniadanie, jest znowu mycie rączek, mierzenie cukru.
Mhm.
Bawimy się, powiedzmy tam do tej dwunastej trzydzieści, bo jest obiad, ale w międzyczasie jak widzę, że albo usiądzie na chwilę i jest kompletnie nic mu się nie chce, no to znowu paluszki myjemy, kujemy, sprawdzamy.
Mhm.
I tak można cały dzień.
Mhm.
No i potem znowu spokojnie no zjemy posiłek, czasami się podenerwujemy, no bo nie zjadł wszystkiego.
Mhm. Okej, a to jest ważne, żeby pilnować tych posiłków.
Tak, tak, no bo jak jest odmierzona ilość jakby tych węglowodanów na dany posiłek, on ma co prawda trzy, bo to jest dziecko, więc to jest trzydzieści gram, ale no raz zje, raz nie zje.
Mhm. Mhm.
Zresztą sami czasami nie mam ochoty zjeść posiłku pełnego.
Mhm. Mhm.
No więc tutaj są nerwy, potem no wiadomo, no pobiega, no to znowu trzeba zmierzyć cukier, bo jak jest na przykład powyżej już dwustu pięćdziesięciu, to nie powinno dziecko żadnej y, takiej fizycznej aktywności mieć.
Mhm. Mhm.
Za to jak ma sto osiemdziesiąt, no to możemy mu pozwolić poskakać, to ten cukier powinien się sam w dół obniżać.
Mhm. Okej. Czyli z tego, co ty mówisz, rozumiem, że on jest pod stałą kontrolą.
Mhm.
To nie ma tak, że możesz mu zmierzyć cukier tyle w tych godzinach, w których musisz, ale jeżeli coś cię tylko niepokoi, zaraz jest palec i mierzycie.
Tak, dokładnie tak jest.
Mhm, okej.
No, tak jest.
No bo tak, bo jest jeszcze mały i w sumie nie jest w stanie powiedzieć, że coś jest nie tak.
Mm-mm.
Dorosły już pewnie rozpozna, że ma...
Choć też podobno się trafiają dorośli, którzy nie, nie wyczuwają spadków i różnic żadnych, nie? I cały czas myślą, że jest dobrze, a się okazuje, że jest no nie za bardzo.
Mhm. Mhm.
Y, Teraz Antoś jest na pompie.
Tak.
Bo wspomniałaś, że byli, byliście wcześniej na penach, czyli że był kut.
Tak, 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 tak.
Teraz jest na pompie.
Mhm.
Y, Opowiedz nam trochę, jak to w ogóle wyszło, że już teraz jest na pompie, czy to musiał być jakiś proces?
Mhm.
Czy...
Znaczy na pompę u nas troszkę się czeka.
Mhm.
I to po prostu nie ma jakiegoś takiego adaptacyjnego czasu, że po jakimś czasie dostaje się pompę, tylko po prostu na refundację trzeba poczekać.
Rozumiem.
No i my mamy właśnie od czer- od lipca. No więc to jesteśmy, trochę mamy.
Okej.
No ponad pół roku. No i wtedy trafia się do szpitala.
Żeby się tej pompy nauczyć.
No tak, tak, bo to, to co się wiedziało, to jest, zostaje, ale są nowe rzeczy.
Mhm.
Trzeba przecież robić inne wkucie.
Mhm. Mhm.
Zupełnie inny sprzęt jest. No wiadomo, mamy też glukometr, który nam mierzy i to jest, znaczy my mamy taką pompę akurat z Accu-Cheka, że yy, mamy glukometr i już nie używamy innego zewnętrznego, tylko on. I on jest z kalkulatorem i on nam podpowiada, ile możemy mu podać insuliny. Czyli oblicza, pani doktor oblicza nam jakby dawkę dzienną, dzieli na godziny, na posiłki i to jest ten jakby pozytywny tego skutek, że mniej więcej podpowiada nam ile, że nie musimy jakby sami decydować o tym.
Tak.
Ale jest tak, że czasami no nie zawsze się możemy z tym zgodzić, że jednak wiemy, że coś bardziej na dziecko wpływa i potrzebuje jednak więcej insuliny, tak, no to po prostu sobie podnosimy.
Mhm. Tak. No bo już znacie dziecko. Mhm.
No tu jest o tyle y, właśnie różnica taka, że jest podawana cały czas insulina przez całą dobę. Jest tak zwana baza i ona leci.
Mhm.
One są przy małym dziecku to są malutkie ilości, ale i tak podajemy do posiłku. To nie jest tak, że pompa robi za nas wszystko, bo to się ludziom wydaje właśnie, że jak jest pompa, no to mamuś, no po co ty jesteś?
Mhm. Mhm.
Więc to nie tak do końca jest, ale
Macie jakąś aplikację na telefonach, czy po prostu ona ma jakąś pa?
yy, znaczy yy, my korzystamy tylko yy, z pompy i właśnie ze sprzętu przy pompie. Yy, nie mamy yy, jeszcze ciągłego monitoringu, który nam by nam pomagał właśnie, żebyśmy nie kuli go w paluszek, ale jesteśmy w, w trakcie załatwiania, więc to też nam ułatwi.
Aha, bo to jest jakby dodatkowa rzecz, tak?
Mhm. Tak, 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 to jest zupełnie coś innego.
Czy to też jest refundowane?
Tak, od listopada albo od grudnia, żebym nie, nie chcę skłamać, jest właśnie zaczęło być refundowane.
Refundowane.
Tak.
Jesteście w jakiejś fundacji?
Nie.
Oj, oj, oj.
Wiem właśnie, tutaj są głosy, że powinniśmy, ale właśnie muszę się rozejrzeć, no.
Oj, oj, oj. No pewnie. No, na pewno jest, jest jakaś fundacja, bo jak y, się dokształcałam tym, tym, tym.
No jest Słodka Jedynka. Mhm, tylko nie wiem, czy oni właśnie na jakiej zasadzie działają, nie? Czy bardziej właśnie informa- informacyjnej dla wszystkich w koło, tak?
Mhm. Rozumiem.
Czy ten.
Czy mają też jakichś swoich podopiecznych, ale zresztą każda fundacja Was chętnie przyjmie moim zdaniem, a zawsze gdzieś możecie sobie coś tam uzbierać.
Mhm. Ale muszę zobaczyć.
Dobrze.
Mhm.
Ym, czy taka pompa może się wypiąć?
Tak.
Może się wypiąć i wtedy to jest samo wkucie.
Znaczy pompa nie, samo wkucie, nie? Ale też może się zapchać wężyk, dren.
Okej, czyli też musicie tą pompę cały czas sprawdzać, czy wszystko jest okej.
Mhm.
Czy mu się przesunąć do mnie?
Tak. Bo podrapała mnie po głowie.
A! Okej, cię atakuje.
Nie, ale nie chodzi o to, że jest tak, że jak widzę, że ma za wysoki cukier po prostu, a wiem, że zjadł dobrze, że insulinę podałam, no to może być pęcherzyk właśnie w drenie albo w, dalej w pompie, w ampułce z insuliną.
Mhm. I że powinno być wszystko okej? Mhm.
I...
I, i powiedz mi, jak wygląda, tak mniej więcej przybliż nam, jak wygląda na ciele ta pompa, czyli co, gdzieś ona jest y, w jakiejś kieszonce, na pasku, woreczek, nereczkę.
Mhm. Ancio nosi tę yy, nerkę, ner, nereczkę ma i wkłada sobie do nereczki.
Okej, od niej idzie wężyk.
Idzie wężyk, tak. I są dla dzieci, no mamy sześćdziesięciocentymetrowe te dreny, albo trzydziesto.
Okej.
Trzydziesto to zazwyczaj na pupę, po prostu tu z tyłu, na...
I się robi wkucie.
Tak. A te dłuższe na rączkę czy na nóżkę, żeby było wygodniej.
Okej. I co, faktycznie jest mu wygodniej? Znaczy, chodzi mi o to, czy ta pompa go nie blokuje w takiej e, dziecięcej aktywności.
Mhm.
Czy musi na coś uważać?
Znaczy inaczej, staramy się, żeby w kontaktach bardziej z drugim dzieckiem, powiedzmy, tak jak z, z Gniewkiem, mówimy Gniewkowi też, żeby uważaj, bo możesz mu szarpnąć, no bo to jednak gdzieś wystaje, jak jest krótki rękawek, no to zawsze gdzieś kabelek będzie, no nie oszukujmy się.
Tak. Okej, rozumiem.
Więc to w tą stronę raczej nie ograniczamy się, staramy się, żeby się bawił ile wlezie. No jak się nie uda, no to wiadomo, no to jest tylko dziecko, nie możemy go nie wiadomo jak...
Mhm. Powstrzymywać.
Tak, bo to by w drugą stronę by też działało, nie?
Dobrze. E, czy jest coś, czego Antoś robić nie może? Mnie od razu tak właśnie, e, czy on może chodzić na przykład na basen, czy może się kąpać w jeziorze, czy, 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 czy nie bardzo?
Mhm. Znaczy, praktycznie może wszystko. Tylko tak jak już mówiliśmy co do jedzenia, ze zdrowym rozsądkiem. I jak ma wysoki cukier, no to nie może. Musi poczekać.
Mhm.
Albo zbić, albo jak ma za niski, no to wiadomo, że to jest ryzyko właśnie, że też nie może.
Mhm.
Trzeba sprawdzać, pilnować. Przede wszystkim nie ograniczać, bo to mm, przykro będzie.
Bo to można mu większą krzywdę taką zrobić niż, niż...
No on już sam w sobie wie, że jest inny, tak?
Mhm.
Że nie wszystko może. To też mnie często blokuje, że on, mama, no ale znowu coś, nie mogę.
Mhm.
Ja mówię, no wiem, kochanie, ale to zrobimy inaczej.
Mhm.
Co z do kąpieli, no to się kąpiemy, no nie, no bez przesady.
Mhm.
Tylko po prostu wypinamy.
Chodziło mi właśnie o, wiesz, o, o sprzęt, nie?
Tak, wypin- mhm, odpinamy na czas kąpieli.
Odpinacie.
Pompa na przykład może, żebym nie skłamała teraz, dwie albo trzy godziny możesz nie dostawać tej bazy i się nic nie stanie.
Dobrze. Mhm. Aha, okej.
Tylko lepiej nie przekraczać tego czasu po prostu i odpinamy. Wiadomo, wkucia nie, nie będziemy zrywać, bo chcemy się wykąpać, tylko po prostu jest zabezpieczone plasterkiem i może się wykąpać.
Czyli zabezpieczacie pewnie.
Nawet tak.
Rozumiem. I potem ty podłączasz to wszystko na nowo.
Tak.
O jacie.
Mhm, i na nowo. Tak.
O jacie. No dobra.
Trochę stresa jest.
No. Mm, jakich macie lekarzy specjalistów?
Y, no, na szczęście tylko diabetologa na daną chwilę.
Diabetologa. Okej, czyli nic p- poza tym.
Nam nic na razie nie wyszło, na szczęście, bo jeszcze są choroby y, te po, po, tak, tak.
Mhm. Powiązane, które są jakby możliwe, występują też.
Mhm.
I, i...
Tak, jest celiakia i y, bielactwo. Na szczęście u nas wszystko jest dobrze.
Okej. W porządku. E, powiedziałaś, że mieliście fajną panią doktor. Ona was wprowadziła w ten temat? Czy jeszcze mieliście kogoś, kto
Tak. Znaczy miałyśmy panią, y, znaczy panią pielęgniarkę, która y, jakby przez ten czas, co byliśmy, robiła z nami szkolenie, opowiadała nam, tak, wszystkiego.
mhm, uczyła was wszystkiego?
I była pani y, dietetyk, która też nam podpowiadała, jakie tam posiłki, no i pani psycholog.
Mhm.
Dwa chyba spotkania mieliśmy takie, żeby jednak, bo są rodzice, którzy muszą na swój sposób przeżyć i ona od tego jest, nie?
Rozumiem. Fajnie. E, czyli mieliście jakby szkolenie. To szkolenie się zakończyło jakimś egzaminem? Ktoś was sprawdzał, czy po prostu tylko tak obserwował i wiedział, że sobie dacie radę, już możecie...
Znaczy nie, tak raczej obserwował. Tak, już w pewnym momencie właśnie jak byliśmy w szpitalu, to pani y, tak jakby już się odsuwała od niektórych decyzji, no bo jednak to my zostaniemy z tym dzieckiem i my musimy sobie tak.
I dawała wam pole do popisu i wtedy już wiedziała.
Mhm. Tak, jak nie wiedzieliśmy już naprawdę, że czy jak za wysoki, czy jednak dać więcej insuliny, to mówiła dobrze, dajmy, ale zaraz zobaczymy, sprawdzimy.
W tydzień się tego nauczyliście?
Tydzień, no dobrze, no może to było trochę dłużej, ale no to tak jest.
Mhm. Czyli tak szybko załapaliście.
No, no.
No, to szacun. <laughs> Em, czy według ciebie Antoś bardzo traci, według ciebie mamy, tak wiesz, takiej mamy, e, bardzo traci tego dzieciństwa?
Mhm.
Czy dzięki wam jednak staracie się wszystko nadrobić, co...
Znaczy staramy się, tak, staramy się. No jedyną y, taką, ale to też jest moja decyzja w sumie, że nie poszedł do przedszkola.
Okej. Właśnie miałam się pytać, czy on, czy on chodzi do placówki.
Tak, on nie, Antoś jest w przedszk- y, przedszkolu, w domu siedzi z nami.
Ale czyli, proszę, znają, słuchajcie, ja wam przybliżę pokrótce.
No.
Czyli jest jakby w przedszkolu. Z Darią się dzieci nie nudzą. Okej.
No i się tam bawimy, wiadomo.
Tak.
Jednak ten kontakt z drugim dzieckiem, które nie jest moim bratem, fajnie by było, jakby był.
Mhm.
Więc yy, tu jest taki minus tego, ale radzi sobie. Potrafi się odnaleźć, wie, że ma tą cukrzycę i też już inaczej na to patrzy, ale no staramy się, żeby jednak nie był jakby, nie wiem jak będzie później.
Mhm. Nie był. Mhm. Pokrzywdzony, że tak powiem.
Staram się o tym nie myśleć, jeżeli mam być szczera.
Dobrze, ale powiedz mi, dlaczego w ogóle się nie zdecydowałeś, żeby on poszedł do placówki? Czy jest jakieś przeciwwskazanie? Czy to, dlaczego to była, powiedzieć, że to była twoja decyzja?
Yy, tak.
Bo?
Moja decyzja była taka, bo chciałam być przy nim mhm, cały czas. Po prostu mieć jednak oko ja, nie?
Okej.
Że
Czyli po prostu ze strachu.
ze strachu, ale wiem, że próbowałam, chciałam, znaczy próbowałam, chciałam. Y, Miałam w planach oddać go do przedszkola, jak będzie miał te pięć lat.
Mhm. Ma pięć lat i?
Ale jest, nie dość, że ja jeszcze nie jestem gotowa jako matka, to już pomijam fakt jakby, to jest ciężko, bo nauczyciele nie podejmują się, nie chcą, boją się nadal, że jednak to jest, to jest odpowiedzialność, tak.
Okej. Mhm. Mhm. Odpowiedzialność bardzo duża.
Ja sama wiem, na przykład moja mama też się boi, nie? Nie zrobi wszystkiego przy Anciu, a co dopiero obca osoba, która no, ma też garstkę innych dzieci i nie może w stu procentach zawsze być dla Antosia, nie?
Mhm. Mhm. Tak. No tak, bo jednak trzeba, to musi być dziecko, które tak naprawdę musiałoby być osobnego opiekuna przydzielonego.
Mhm. Nie ma czegoś takiego, niestety.
Nie ma takiego czegoś. Mhm, dobra. Yy, czy mieliście już jakieś yy, krytyczne sytuacje, to znaczy jakieś takie naprawdę mocne spadki? Nie mówię o tym początku, kiedy wyszło na jaw, że Antek ma, ma cukrzycę i była ta diagnoza.
Mhm.
Chodzi mi o, o już późniejszym czasie. Czy coś się przykrego wydarzyło, czy jakby wszystko jest na razie...
Yy, znaczy, mm, dla nas każdym, każda jelitówka jest stresem.
No tak, bo pojawiają się wymioty i wymioty są jakby też objawem stanu kwasicznego organizmu, który jest spowodowany za wysokim cukrem.
Tak. Tak. Mhm. Dokładnie.
Eee, ale jakiegoś zasłabnięcia?
Nie, na szczęście nic nie było takiego.
Nie. Okej.
No, był niski cukier, dwadzieścia siedem miał najniższy, przestraszył nas wszystkich, ale był na tyle świadomy i że podaliśmy mu cukier, znaczy cukier, sok jabłkowy, bo to nas najczęściej ratuje.
Mhm. Sok. Okej.
I poradziliśmy sobie. To był taki...
Czyli zawsze nosisz przy sobie sok.
Tak, sok. Mhm. I jeszcze czasami mam cukier, tak, znaczy kostek cukru nie, ale cukierki glukozowe takie specjalne.
Dobrze. Kostki cukru. Aha, bo są takie specjalne.
Mhm.
Czy Antosiowi przysługuje orzeczenie o niepełnosprawności?
Tak.
Okej, czyli dzieciakom z cukrzycą typu pierwszego to się przyznają.
Przyznają. Mhm.
Dobrze. Stopień nie jest określony, bo do szesnastego roku życia chyba, nie pamiętam, no jakoś tak nie określa się stopnia.
Nie. Chyba tak, chyba do szesnastego.
E, padło pytanie z publiczności o posiłki. Powiedz nam, Daria, e, pierwszą rzecz. Czego z, z takich z posiłków Antek musi unikać? Czego w ogóle nie może nawet dotknąć? Czy jest coś takiego?
Znaczy zdrowo podchodząc do tego, praktycznie może jeść wszystko, tylko odpowiedniej ilości.
Okej. Okay. Mhm.
Tak, tylko jest tak, że każdemu z nas jakby szkodzi coś innego, znaczy szkodzi, to jest źle powiedziałam, podnosi cukier coś innego. Dla niektórych to będą płatki kukurydziane, które będą całkowicie zrezygnujemy z nich, bo za wysoko jest. Niektórzy nie mogą zjeść arbuza, niektórym on w ogóle na przykład nie przeszkadza i mogą go jeść nawet bez insuliny.
Mhm. Mhm. A co Antkowi szkodzi?
No to Ancio płatki.
Te płatki?
Pierwsze śniadanie nie może, ale już na drugie to już zupełnie inaczej, no bo rano jest jakby większa insulinooporność, tak?
Płatki.
I jest ciężej zbić tą insulinę.
Mhm. Rozumiem. I z czego składa się takie śniadanie Antka?
No Antoś to najlepiej to by jadł sobie chlebka z dżemem. Ale no nie zawsze można.
Mhm.
Staramy się, no wiadomo, raz na dwa dni to nie dostanie ten chleb z dżemem, tak?
Mhm.
Czasami no ta szyneczka, która go tam parzy, też zje, bo wie, że musi.
Mhm.
Więc w ten sposób jogurtów dużo jemy.
Mhm.
Czy to naturalne? Czasami no z owocami też się trafią.
To jest biały chleb, jeżeli je chleb z dżemem, czy pełnoziarnisty?
Staramy się unikać białego chleba, bo jest najwięcej węglowodanów posiada, więc staramy się unikać.
Mhm. Tak.
Jemy jakiś ciemniejszy, bułki są y, mocno właśnie takie, że niektórzy nie dają w ogóle, ale my czasami raz na jakiś czas damy bułkę, no bo jak młodszy brat chce bułkę, to jak ja mu nie mam zjeść bułki?
Mhm. Mhm. Mhm, no tak, serce pęka. Serce pęka. A słodkości?
Tak. Jemy.
Jecie słodkości.
Tak. Ale są też takie właśnie typowo dia- dla diabetyków.
Mm, okej, ale robisz mu, czy gdzieś się zaopatrujecie w to?
Yy, czasami kupujemy jakieś takie ciasteczka.
Mhm.
Yy, lizaki raczej nie, staramy się nie jeść lizaków. Ale w domu też, jak robimy przepisy jakieś, to staramy się szukać właśnie, żeby było jak najmniej tej, tych węglowodanów, węgl, Jezu, węglowodanów.
Okej. Wspomniałyśmy, że jeszcze jest Gniewko. Y, Teraz ma, przypomnij mi, dwa i pół y, roku.
Mhm. Dwa i pół.
Czy jest ryzyko, że też y, będzie obarczony jakby tą cukrzycą typu pierwszego?
Znaczy, no ryzyko zawsze jest. Jak już jedna osoba ma w rodzinie, to mogą mieć kolejne.
Mhm.
No, obawiamy się. Tak.
Mhm. Jakby są już rzeczy, które was niepokoją, tak?
Mhm.
Powiedziałaś wcześniej, że miał dwa razy gorączkę i tak już nerwy są.
Tak. Mhm. I już nerwy są. Mhm.
Kiedy będziecie mogli... Sprawdzaliście to już jakoś?
Znaczy nie, no my, my mierzymy mu czasem z paluszka cukier, żeby tak, no Gniewko sam podchodzi i pik, mama pik.
Kontrolnie, dla świętego spokoju. No tak, bo chcę być jak starszy brat.
Tak, oczywiście, więc mu też mierzymy jak chce.
Mhm.
No, to tak. I jak za dużo pije, to od razu się tam świeci, że jednak może.
Mhm. Mhm.
Albo jak właśnie też nie je. Dziecko, które je wszystko, nagle mówi, że ono nie chce.
Mhm. Mhm. Ale na razie jakby...
Ale na razie wszystko jest w porządku, nie było żadnego takiego objawu. Znaczy, no, no nic nie wykazało.
Mhm. Okej, dobrze. Czyli bądźmy tej myśli, a nawet jeżeli się coś wydarzy, to myślę, że już jesteś tak przeszkoloną mamą, że na pewno by było łatwiej to, bo byś wiedziała, z czym masz do czynienia.
O, już teraz lepiej, będzie łatwiej. Mhm.
Ale trzymajmy kciuki bardzo mocno, żeby tak nie było. Byś spotkała taką e, mamę, może spotkałaś, może miałaś już taką okazję, ale jakbyś spotkała mamę, której, e, która jest dopiero na początku, to co byś jej powiedziała?
Mhm. No, może to nie jest fajne, ale że czas potrzebuje czas.
Mhm.
Ona potrzebuje czas, żeby się pogodzić z tym.
Mhm.
I dopiero wtedy może jakby pracować z dzieckiem nad jego nawykami zdrowymi.
Okej.
Czyli wszystko robimy powolutku, w swoim tempie.
Mhm. Bez pośpiechu.
I tak będziemy musieli to zmienić i tak, ale lepiej dziecku powoli, niż od razu go odcinamy od wszystkiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i że da radę, bo nie jest w tym sama i, i
Mhm.
Okej.
Najlepiej rozmawiać, szukać ludzi, z którymi będzie mogła porozmawiać, czasem ponarzekać.
No właśnie, czyli jakiegoś wspólnego środowiska. Macie takie wspólne środowisko? Mamy dzieci z cukrzycą?
Mm, no są grupy na Facebooku.
Mhm. I na tych, na tych grupach tam gdzieś możecie się ewentualnie...
Tak. Tak, ludzie zadają pytania, zazwyczaj są odpowiedzi bardzo szybko, bo jest tam już spora grupa rodziców.
Mhm.
Mamy też y, panią właśnie tą naszą y, w przychodni, y, pielęgniarkę, do której też można zadzwonić, też jest na tej grupie i odpowiada na pytania, więc to jest bardzo...
Aha, no to świetnie. No to super, że macie osobę medyczną w grupie.
Tak.
No to fajnie, fajnie. No dużo jest takich grup. My też mamy swoją grupę i, i, i to jest fajne, że działa.
I działa, nie?
No, że ludzie zawsze jak coś nie, ktoś coś nie wie, to można się odpo- o, dowiedzieć, a czasami jest tak, że y, inny rodzic, który już to przerobił, jest tak naprawdę lepszy niż lekarz, bo to jest zawsze rodzic i tak, inne, zupełnie ma inne spojrzenie.
Mhm. Inne spojrzenie ma takie, tak.
Ja nie powiedziałam najważniejszego, że życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, że życzę Wam dużo miłości i żeby już wasze, żadne Wasze takie przykre, niezdrowotne niespodzianki nie spotkały w Waszej rodzinie. I żeby chłopcy się super chowali i no.
Mają siebie, to dadzą radę.
I tak, i mają fajną mamę.
Mm.
Dobrze. That's all. To wszystko. No i super.